O, boże, co tu się dzieje? A zaraz, mogę użyć tego łuku. Zobaczmy, czy jeszcze działa. Pamiętaj, czego uczył cię Rod. Nawet najlepsza forma i technika nic ci nie dadzą, jeśli nie zdołasz się skupić. Najważniejsza w obsłudze każdej broni jest koncentracja. Umieram z głodu. Muszę znaleźć coś do jedzenia. Wybacz. Dobra, z powrotem do obozu. Posłuchaj, Laro. Czasem nie będziesz miała pod ręką cudacznych gadżetów, które powiedzą ci, gdzie jesteś. Jeśli jednak nauczysz się czytać z gwiazd i najbliższego otoczenia, zawsze odnajdziesz drogę do domu. Konrad Roth, kapitan okrętu Endural. Rozbiliśmy się na wyspie wewnątrz Smoczego Trójkąta. Roth? Lara! Ty żyjesz! Już dobrze, dobrze. Nic ci nie jest? Co się stało? Pamiętam plażę. Potem straciłam przytomność i obudziłam się w jaskini. Wtedy zobaczyłam jakiegoś szaleńca i czyjeś zwłoki. O Boże. Gdzie teraz jesteś, Lalo? Jesteś bezpieczna? To było takie przerażające i to wszystko moja wina. To wszystko moja wina. Laro, posłuchaj mnie. Wysłałem SOS Endurance zanim opuściłem pokład. Mam nadzieję, że ktoś odebrał sygnał. Rozmawiałem z innymi. Przegrupowujemy się. Proszę przyjść po mnie. Muszę zostać tutaj. Dasz radę, Laro. Pamiętasz, jak wspinaliśmy się na Snowden? Powiedziałaś mi wtedy, że najważniejsze to wiedzieć, że nie wolno ja nie się zatrzymywać. zatrzymywać. Musisz się dostać na górę przez ruiny. Pamiętaj, czego cię uczyłem. I Nie wyłączaj radia. Okay. Muzyka? Halo? Halo, jest tam ktoś. Chyba da się tędy przejść. szaleństwo. Oh, o mnie... A tradycyjna maska no przedstawia pełną nienawiści kobietę w przebraniu demona. Na wewnętrznej stronie są ślady białej farby. Ktokolwiek używał tej maski pochodził ze szlachetnego rodu. Spalimy ognisko. Wypatruj dymu. Jesteśmy w drodze. Laro! Udało ci się. Sam. Ale... Dzięki Bogu. Niespodzianka. Wszystko gra. To jeden z naszych. Wybacz, jeśli cię przestraszyłem. To miejsce każdego czyni nieco nerwowym. Rozmawialiśmy z twoją załogą. Są już drodze. Zobacz, opatrzył mi stopę. O, tyle mogłem zrobić. Gdzie moje maniery? Przepraszam, nazywam się Madias. Jestem nauczycielem. Obawiam się, że niezbyt mi służy to życie na wyspie. Słonko, wyglądasz na wykończoną. Usiądź sobie. Do. Sam właśnie opowiadała mi o słonecznej królowej. Tak, o Himiko. Opowiesz no, mi więcej? Zaciekawiło mnie to. Może trudno w to uwierzyć, ale kilka tysięcy lat temu królowa Himiko rządziła niemalże całą Japonią. Uwielbiam opowiadać tę historię. Himiko była piękna, tajemnicza, ale także bezwzględna i potężna. Legenda głosi, że miała szamańskie moce. I tutaj zwykle tracę zainteresowanie. Cóż, w mitach zawsze tkwi ziarno prawdy. Władała samurajskimi wojownikami, wspaniałą burzową gwardią. Ujeżdżali pod muchy wiatru i obracali w perzynę każdego na swej drodze. Mówi się, że słońce wstawało na skinienie chimiko, a ona władała wszystkim na to jego promu. Może Ci widzieć ptaszyno. Cieszę się, że was widzę. Sam jest z wami. Była z tobą. Była tutaj z tym człowiekiem, Matiasem, ale zemdlałam. Kiedy się odsknęłam, już jej nie było. I po co się wam było szpedać, co? Musimy ich znaleźć. Zaraz, zaraz, a co z Rotem? No dobra, rozdzielmy się. Jedno z nas pójdzie z Larą na spotkanie z Rotem, reszta się rozproszy i poszuka tam. Ja z nią pójdę. Nie, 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 lepiej ja. Umiesz się tym posługiwać? Dawno nie strzelałem, ale pamięć powoli mi wraca. Dostańcie się do rota. My znajdziemy sami tego Matiasa. Dasz radę? Tak. Muszę tylko chwilę odpocząć. Dzięki. Ty, ty, zaczekaj tutaj. A ja ja sprawdzę drogę. Okej. Okay. Nie tak źle. Od czego zacząć? Wierzyć, że naprawdę wybraliśmy się na wyprawę, żeby odnaleźć ojczyznę moich przodków. Odkąd kilka lat temu opowiedziałam Larze historię Chimiko, ciągle szukała tego miejsca. Ja nigdy zbyt dużo o tym nie myślałam. To znaczy o tym, że ta opowieść mogłaby być prawdziwa. Moja babcia opowiadała mi tę historię tak, jakby to było wspomnienie. Wiele tysięcy lat temu królowa Chimiko władała krainą Yamatai. Na jej rozkaz wschodziło słońce, a ona władała wszystkim, na co padły jego promienie, od gór aż po morze i dalej. Pewnego dnia jednak Yamatai po prostu zniknęło bez śladu i popadło w zapomnienie. Już mi się ta nie podoba. Idź pod górę i wybacz. Są fascynujące. Widziałam już coś takiego. Tak? Mają znaczenie rytualne. Obraz kobiety jest szczególnie ciekawy. Wygląda na wykonany dość niedawno. Pewnie malowidłowyspiarzy. Sądząc po wrakach statków, można przypuszczać, że byli rozwitkami jak my. Niewiarygodne. Tak. Mam nadzieję, że my nie zamienimy się w morderców. Zajmij się tą drugą korbą. Nie ma uchwytu. Razem! Szlak. Zaraz się rozsypię. Muszę znaleźć coś wytrzymalszego. Tu musi być coś, czego moglibyśmy użyć. Niesamowite. Potrzebuję tylko trochę więcej. Ça va więcej Jeszcze troszeczkę Teraz mogę naprawić czekam. Dobra, to powinno wystarczyć. Zobaczmy, czy teraz mogę naprawić czekam. Udało się, Laro? Spróbujemy? Do dzieła, doktorze. Na twój znak! Ta kobieca postać na bramie... Biorąc pod uwagę wiek symboli, to może być Słoneczna Królowa. Chimiko? Czy nie nasłuchał się pan zbyt wielu opowieści sam?